Program wirtualnego kościoła Karen Kirovakan Kaznodzieja. Witamy w programie wirtualnego kościoła na stronie internetowej Karen Kirovakan preacher.ru, stworzonej specjalnie dla parafian Sądu Bożego. Tą wyjątkową platformą kieruje wybitna petersburska czarodziejka i kaznodziejka Kirovakan Karen. Naszą misją jest krzewienie wolności sumienia, wolności wyznania i sprawiedliwego sądu Bożego. Dołącz do nas, gdy będziemy zagłębiać się w zasady, które kierują naszą wiarą i praktyką. Kluczowe obszary działalności: wolność sumienia i wyznania. Karen jest zagorzałą zwolenniczką wolności wyboru, wyznawania i szerzenia przekonań religijnych i innych. Nasz program podkreśla wagę postępowania zgodnie ze swoimi przekonaniami, pozwalając ludziom na swobodne odkrywanie i wyrażanie swojej wiary. Sprawiedliwy proces, Sąd Boży. Centralnym elementem naszego nauczania jest koncepcja sprawiedliwego podejmowania decyzji w oparciu o boski Sąd Boży kazania. Karen podkreślają znaczenie uczciwości i sprawiedliwości zgodnie z zaleceniami siły wyższej. Wierzymy, że prawdziwą sprawiedliwość można osiągnąć jedynie dzięki boskiemu przewodnictwu i zrozumieniu. Eliminacja podwójnych standardów. Najważniejszym aspektem zaspokajania potrzeb naszych parafian jest eliminowanie podwójnych standardów w prawie. Karen opowiada się za konsekwencją i uczciwością w stosowaniu prawa, zapewniając wszystkim ludziom równe i bezstronne traktowanie. Nasz program ma na celu identyfikację i skorygowanie niespójności w systemach prawnych i społecznych, promując uczciwe i sprawiedliwe społeczeństwo. Najważniejsze informacje o programie: cotygodniowe kazania. Posłuchaj wnikliwych kazań Karen, które poruszają tematy sprawiedliwości, wolności i sądu Bożego. Interaktywne dyskusje. Weź udział w prowokujących do myślenia dyskusjach i debatach, które kwestionują konwencjonalne normy i promują rozwój duchowy. Społeczność. Połącz się ze społecznością ludzi o podobnych poglądach, którzy podzielają twoje wartości i przekonania. Zasoby edukacyjne. Uzyskaj dostęp do różnorodnych zasobów mających na celu pogłębienie wiedzy na temat wolności sumienia, wyznania i sprawiedliwego osądu. Dołącz do nas Karen Kirovakan preacher.ru i bądź częścią transformacyjnej Podróży w kierunku duchowego oświecenia i sprawiedliwości społecznej. Razem możemy przyjąć i promować zasady wolności, sprawiedliwości i sądu Bożego.